Cześć! Dzisiejszy filmik będzie o szczotkach, które nazywają się Tangle Teezer i są to szczotki dosyć dobrze wszystkim znane na pewno, bo są już od chyba dwóch, a może i więcej nawet, od kilku lat bardzo popularne, szczególnie tutaj na YouTubie. I ja chciałabym Wam dzisiaj pokazać moje szczotki, które mam w swojej kolekcji. No i taką zrobić im krótką recenzję. Po prostu powiem Wam, co sądzę o nich i czy warto je kupić, czy nie, moim zdaniem. Zacznę może od najstarszej przodowniczki szczotkowej i jest to szczotka ta z tej takiej podstawowej serii, z wersji w kolorze różowym. I słuchajcie, ja mam już 2 lata. Tak. I pomimo, że wygląda jak szczotka dla psa do czesania psiej sierści, ja uważam, że to jest niesamowicie cenny nabytek i po prostu jestem w niej do tej pory zakochana. Od 2 lat po prostu jestem zakochana w tej szczotce. Jednak cóż zauważyłam podczas użytkowania? Po pierwsze, zauważyłam, że tutaj zaczął mi tak jakby odchodzić plastik od niej. Tutaj w tym miejscu. I co bardzo nieestetycznie wygląda. Próbowałam go tam troszeczkę przyciąć, no i to taki lepszy efekt dało, ale i tak wygląda to trochę, no nie za ciekawie. Po prostu tak jakby weszło powietrze pod kawałek tego plastiku, no i ono tam, wiecie, zaczęło odchodzić, nie tak jak powinno. Znaczy generalnie nie powinno odchodzić, a zaczęło. No i druga rzecz, ja ją czyszczę regularnie raz w tygodniu pod gorącą, ciepłą wodą, razem ze szczoteczką taką, co macie na przykład do mycia, nie do mycia, tylko do czyszczenia rąk. Ja ją tam szuruburu. I nie wiem, czy to jest kwestia tego, że ja po prostu farbowałam włosy, czy że, bo wcześniej miałam przecież rozjaśniane blondem, rozjaśniaczem. Nie wiem, czy to jest kwestia właśnie tego typu, ale zauważyłam, że ona tutaj wcześniej te włoski miała różowe, a one nie, no nie wiem, czy to zauważycie, ale one teraz tak jakby zżółkły, a ten kolor w ogóle różowy znikł całkowicie i one tak jakby trochę się odbarwiły, po prostu się odbarwiły. Nie podoba mi się to, bo wygląda obleśnie. Znaczy no, jak ktoś nie wie, że to tak nie wyglądało, to może nie. <laughs> Ale dla mnie po prostu to nie wygląda zbytnio estetycznie. No ponadto trochę się te włoski jednak powyginały, ale to jest też pewnie kwestia tego, że często zabierałam ją do torebki i z tego względu po prostu pewnie się powyginały te włoski.
Ja ceny tych szczotek podam Wam na dole, bo one tak naprawdę mają różne ceny w różnych sklepach, bo na internecie możecie znaleźć je drożej, taniej. Ja swoją kupiłam w Sally Salon Service. To jest taki sklep z artykułami fryzjerskimi, kosmetycznymi, taka jakby hurtownia fryzjerska, coś takiego. I chyba za nią dałam 10 funtów, ale one w tych samych cenach mniej więcej są w Bootsie, także możecie zobaczyć też na stronie Bootsa. One tam w różnych kolorach, wariantach kolorystycznych występują, więc jeżeli macie ochotę, to sobie zobaczcie na stronie Bootsa. Ze względu na fakt, że bardzo właśnie mi się te włoski zaczęły wyginać w tamtej różowej, postanowiłam zakupić sobie taką wersję torebkową. To mam około 1,5 roku, coś mniej więcej takiego. I słuchajcie, ta szczotka wygląda w ten sposób. Jest, dobra, najpierw porównam. Jest troszeczkę mniejsza od tej. Ja mam akurat kolory czarny ze złotym. I ona ma w sobie coś fajnego. Mianowicie jest to taki przykrywek, taka przykryweczka z takim bolcem, czy jak to tam nazwiecie. I ona ma w środku, widzicie, taką dziurkę właśnie, dzięki czemu ułatwia nam to włożenie i po prostu zabezpieczenie tych włosków przed jakimś połamaniem, przed jakimś wygięciem. No bo w torbie wiadomo, wrzucamy dużo rzeczy, czasem ciężkie, nieciężkie. No i te kolce są tak jakby troszeczkę te kolce, ten grzebyk jest narażony na to, że może nam się powyginać. Więc bardzo sprytnie to twórcy wymyślili sobie. No i takie fajne zabezpieczenie. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że ona, no niby to włosie jest z tego samego materiału i tak dalej, ale ta budowa wydaje mi się, że jest taka bardziej solidna i jest sztywniejsza, ale przez to ta mi się wydaje, że jest przyjemniejsza w użytkowaniu. Nie wiem, jak Wam to wytłumaczyć. Po prostu ta, wydaje mi się, że ta sztywność jej jest mniej przyjemna niż używanie tej. Ta jest tak jakby troszeczkę no, miękciejsza. Nie wiem, jak Wam to wytłumaczyć, ale po prostu to są dwa tak jakby inne materiały, z których są zrobione te dwie szczotki. Również myję ją raz w tygodniu, ale zauważyłam, że ona nie odbarwia się tak bardzo właśnie jak ta różowa, więc może to jest jednak kwestia, że to jest po prostu inny materiał, z którego jest wykonana. Bardzo jest przydatna, bo jest mała, poręczna, także jeżeli potrzebujecie szczotkę, która fajnie rozczesze Wam włosy i rozkołtuni, bo tak naprawdę właśnie filozofia cała tych szczotek polega na tym, że mają nam rozczesać kołtuny. Ja jestem jeden wielki kołtun, po prostu. Ja po myciu włosy mam Po prostu skołtunione strasznie, szczególnie tutaj na czubku. Jest to dla mnie od zawsze uciążliwy problem, a dzięki tym szczotkom bardzo ładnie udaje mi się rozczesać te włosy. No chyba że nie rozczeszę ich, no to potem po drugim, trzecim myciu ten kołtun już jest do wycięcia, bo po prostu się go nie da rozczesać. Taki kołtun. No taki kołtun uparty po prostu, że się nie da, no. Tak więc jeżeli chcecie poręczną szczotkę, która Wam ładnie rozczesze włosy w każdej sytuacji, to polecam Wam taką mniejszą do torebki. Następną szczotką jest mój ostatni nabytek. Znaczy w sumie ona ma już też chyba z 4 miesiące. To jest szczoteczka w takich bardzo fajnych neonowych kolorach. Te szczotki są takie, tak mi się wydaje, że to jest nowa kolekcja. Tak, są chyba dwie nowe kolekcje. O ile nie więcej. Jedna to są właśnie te takie neonowe szczotki, które mają inny kolor tutaj tego włosia, a inny obudowy. I one są w bardzo różnych kolorystycznych wariantach. Tam były jakoś tam żółte z niebieskim, coś tam z fioletowym, zieleń z żółcią chyba. Bardzo fajne kolory, naprawdę takie soczyste, rażące, fajne kolory, więc bardzo szybko można taką szczotkę znaleźć w pokoju, bo się od razu rzuca w oczy. Ja sobie wybrałam wariant kolorystyczny pomarańcz z takim neonowym, zielonym kolorem. To jest właśnie ta pierwsza nowa seria, a druga seria to są takie szczotki, które można używać prawdopodobnie pod prysznicem. Ja się dokładnie im nie przyglądałam, ale one są bardziej takie kanciaste, bardziej takie w prostokąt wpadające, coś takiego, ale generalnie ja się im nie za bardzo przyglądałam, więc no bo nie interesowała mnie szczotka pod prysznic. Za bardzo. Nie było. Nie wiem, czy ona się różni od tych, ale okej. Ale powiem Wam, czym różni się od tej. No, jak możecie zauważyć, na pewno leciutko kształtem. Ta jest bardziej już taka wygładzona. No i no troszeczkę się różni ten kształt. No i różni się również ten materiał wykonania. To już jest też bardziej takie solidne. Ale to już nie jest, to nie jest też ten sam plastik, który jest tutaj, bo ta na przykład jest o wiele cięższa od tej, to po pierwsze. No i po drugie mówię, to jest troszeczkę inny materiał. Tak mam wrażenie, że każda szczotka jest z innego materiału wykonana. Pomimo, że to wszystko to jest plastik. Tak. No i generalnie te włoski mam wrażenie, że są też takie troszeczkę sztywniejsze niż w tej. Ale rozczesywać rozczesuję, daję radę. No i za sam wygląd ma po prostu u mnie szóstkę, bo te kolory są niesamowite, energetyzujące i dodające, nie wiem, no odrobinę radości swoim wyglądem. Nieważne. Chodzi mi o to, że po prostu no, takie soczyste kolory bardziej Pobudzają moje zmysły i włosy. Te wszystkie szczotki są w granicach od 10 funtów wzwyż, tam chyba najdroższa 13 funtów kosztuje, mniej więcej w tych cenach są tutaj w Anglii. Ale słuchajcie, rozglądałam się za nimi właśnie na polskich stronach i okazuje się, że są dużo tańsze, że są po 42 zł, można już dorwać takie szczotki i to nie na promocji, a w regularnych cenach. Więc poszukajcie sobie na internecie, bo ja już znalazłam na dwóch stronach polskich właśnie takie oferty, gdzie tutaj, no tak jak mówię, stoją po 10 funtów wzwyż. Więc chyba bardziej się opłaca jednak już je kupić w Polsce. Czy warto? Myślę, że warto, chociaż w jedną taką szczotkę sobie zainwestować, dlatego że jest to coś innego niż typowe szczotki, a jest bardzo praktyczna, bardzo przydatna i tak jak mówię, jeżeli macie problemy z rozczesywaniem włosów, to na pewno Wam się taka szczotka przyda. Czy ta szczotka posiada jakieś minusy? Przestrzegałabym Was jedynie przed tym, by rozczesywać włosy, kiedy są mokre. Dlatego, że zauważyłam, że no, ale to generalnie chyba mam ze wszystkimi szczotkami, tak, że po prostu ciągną włosy i mogą troszeczkę je wyrywać. Więc ja generalnie po umyciu i tak rozczesuję grubym grzebieniem, ale mówię, jak już troszeczkę przeschną, to zawsze rozczesuję tymi szczotkami i jestem zadowolona, bo bardzo ładnie rozczesują. Dodatkowym atutem tych szczotek jest to, że jeżeli macie przedłużane włosy, nieważne czy to są clip-in, czy to są metodą po prostu zgrzewy i tak dalej. Uważam, że ta szczotka jest niesamowicie dobra. Ta też. Ta też. Jest niesamowicie fajna do rozczesywania włosów przedłużanych. Tak jak ja mam na przykład tutaj właśnie specjalnie dzisiaj założyłam sobie przedłużki. Tak ona po prostu bardzo fajnie rozczesuje te włosy. Także jeżeli macie ochotę, to ja Was zachęcam do zakupienia tych szczotek, bo są warte, są ciekawym wynalazkiem i są godne polecenia. A ja Was pozdrawiam serdecznie. Pa! Hello! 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 Nie mogę tak, nie mogę! No te kolory po prostu są tak energetyczne. Co jest tą rączką? Takie przedłużacze. Owładnęły. Boże, co za słowo, co za słownictwo w ogóle, Karinu. Na pewno nie, nie, nie. To jest...
Totalna bzdura, totalna bzdura. I to by było na tyle. Żegnam się z Wami razem z moimi szczoteczkami. A! Zapomniałam. Pa! Się ubrudziłam. A ja Was pozdrawiam serdecznie. Pa! Pa, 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 pa.